Brązowe medale drużynowych Mistrzostw Polski w badmintonie. UKS Hubal, Kawasaki Białystok. Zapraszamy! Trzecie miejsce w tych zmaganiach. Trzecie miejsce w fazie zasadniczej i trzecie miejsce w wielkim finale. UKS Hubal Białystok, Krzysztof Jakowczuk, Agnieszka Wojtkowska, Lukas Corvée, Weronika Górniak, Michał Rogalski, Maria Stoledienko, trenerem Michał Rogalski, kierownikiem Waldemar Grzegorzewski. No i spójrzmy, czy uśmiechają się, czy są szczęśliwi. Wicemistrza Polski zdobyła drużyna SKB Litpol Malow Suwałki. Zespół w składzie Robert Cybulski, Uliana Wojskaja, Mikołaj Szymanowski, Karolina Schubert, Andrzej Niczyporuk, Anastazja Chomicz, Sue Wei, Oliwia Niedźwiecka, Michał Sobolewski, Joanna Podedworny i Samuel Siao. Trenerem Jerzy Dolkan, kierownikiem Wiesława Śleszyńska. No niestety nie dostąpił zaszczytu gry w tym finale Leo Rossi, mistrz Europy w deblu, zawodnik SKB Litpol Malow Suwałki, doznał kontuzji tuż przed tym turniejem Final Four. Panie i panowie, drużynowy mistrz Polski w badmintonie ABRM Warszawa! No i proszę, przyjaciele, proszę Państwa, to widać. Lubią się, szanują.
ABRM Warszawa, mistrzowie Polski Miłosz Bochat, Paulina Hankiewicz, Mateusz Golas, Kornelia Marczak, Zuzanna Jankowska, Dominik Kwinta, Szymon Świątecki, Iwon Lee. Trenerem Jacek Hankiewicz, znakomity, utytułowany badmintonista, a kierownikiem tej ekipy, dobrze Państwu znany, również utytułowany Adam Cwalina. Wysoko! Tak się bawi.